Hej czołem, dzisiaj o tym, co się dzieje u naszego wschodniego sąsiada. Czyli zaktualizujemy sobie po prostu informacje. Nasze frendy ze wschodu, można powiedzieć, robią się coraz bardziej bezczelni. Jeszcze do tej pory to tylko prezydent Dej taki był. Dej, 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 nie? I po prostu uważał, że mu się wszystko należy i że trzeba mu dawać. No więc Donald Tusk mu dawał. Kolejne pakiety pomocowe trzeba było wysyłać. No a teraz doszedł do tego po raz kolejny pan ambasadorek, <laughs> ambasador Wasyl Bodnar, który tam pewne rzeczy obraził się na kandydata na prezydenta, na pana Nawrockiego. O co się obraził, to zaraz sobie powiemy. A drugi gagatek z państwa U jest ich minister finansów, który szuka kasiury. Już kombinuje, jak mamy 2025 rok, jeszcze połowy nie ma, a on już kombinuje, jak zapewnić finansowanie na 2026. I zgadnijcie, co wymyślił. No to ja wam powiem tak, weźcie się za robotę, weźcie najlepiej na drugi etat, idźcie do pracy, ponieważ podatki trzeba płacić, a uśmiechnięta Polska Donalda Tuska musi przygotowywać kolejne pakiety pomocowe, żeby zapewnić im funkcjonowanie i żeby zapewnić sponsorowanie tej wojny. No tak to wygląda. Dzisiaj jeszcze parę informacji, co tam słychać na froncie i oczywiście nie obędzie się bez komentarza dotyczącego prezydenta Dej, który oczywiście płacze i woła Dej. No ale zanim przejdziemy do szczegółów, to dajcie kciuk w górę, komentarz taktyczny, zasubskrybujcie kanał, udostępnijcie materiał. No i przypominam, że na pod koniec czerwca, 28 czerwca konkretnie, są jeszcze miejsca, żeby się zapisać na szkolenie wojskowe praktyczne ze strzelaniem z broni krótkiej, gładkolufowej, z broni długiej. Można się czegoś nauczyć. Oprócz strzelania oczywiście inne wojskowe rzeczy, a wszystkie szczegóły macie w opisie pod tym filmem. A jak ktoś nie chce praktycznie, można sobie wykupić kurs online'owy, albo jeżeli ktoś potrzebuje, to zapraszam również na konsultację online. Dobra, lecimy sobie z tematem. Jak już zrobiliśmy ten przerywnik reklamowy. Więc tak, ambasador państwa U obraził się na Karola Nawrockiego w związku z tym, że pan Nawrocki był u pana Mentzena i pan Nawrocki podpisał się pod tym, co pan Mentzen mu podsunął, czyli między innymi pod tym, że nie podpisze ustawy w sprawie ratyfikacji akcesji państwa U do NATO. Czyli, że my Polacy nie chcemy ich w NATO i pan Nawrocki się z tym zgadza, że on również też nie chce ich w NATO. To jeszcze nie ten czas. I oczywiście pan Wasyl Bodnar na antenie RMF FM mówi tak. Wydaje mi się, że polską racją stanu jest integracja naszego kraju do NATO, bo to zwiększa bezpieczeństwo Polski, bo wschodnia granica byłaby bardziej bezpieczna. Decyzja o zabronieniu czy ograniczeniu jakichś praw państwa U nie jest do przyjęcia, bo to dla nas jest zasadnicza sprawa istnienia. No to troszkę pan Wasyl, panie ambasadorku, coś sobie delikatnie wyjaśnimy, o co tutaj tak naprawdę chodzi, bo minął się pan delikatnie z prawdą, bo polską racją stanu nie jest integracja państwa U w NATO. Nie jest to, żebyście byli w NATO, ponieważ to w ogóle nie zwiększa bezpieczeństwa Polski. Wasza integracja z NATO powoduje to, że jesteśmy w niebezpieczeństwie, ponieważ wciągając was do NATO, narażamy się na atak Rosji. A ja tylko przypomnę, że Rosja jest mocarstwem atomowym i że wy macie generalnie, delikatnie mówiąc, burdel tam od 2014 roku. Cały czas jesteście narażeni na ataki Rosji, a tak naprawdę macie problem chyba od 1991 roku, odkąd powstaliście. No ale to już mniejsza o większość. Także to kompletnie to, że państwo U miałoby być w NATO, to kompletnie nie zwiększa bezpieczeństwa Polski. Państwo U powinno być poza NATO, bo wtedy jest buforem NATO. A jak jest w NATO, to jest zagrożeniem dla NATO. Także tutaj jest kluczowe to, żeby nie wchodzili. Także wschodnia granica będzie bardziej bezpieczna, jeżeli oni nie będą w NATO, a będą buforem NATO, zderzakiem po prostu, a nie częścią NATO. Także tutaj się nie zgadzamy. I kolejna sprawa, <clears throat> panie Wasylu, my nie zabraniamy i nie ograniczamy praw państwa U. Po prostu my mamy takie prawo, że możemy nie zgodzić się na wasze przyjęcie do NATO. Wy możecie oczywiście próbować się dostać, możecie pukać, prosić, składać petycje, my tego nie zabraniamy. Możecie starać się o przyjęcie, jak najbardziej. Ale my możemy blokować i możemy was nie chcieć w NATO i tyle. Także jesteście po prostu bezczelni, nie? Kolejna wypowiedź pana Wasyla. Dziś państwo U walczy także bronią z Europy, w tym z Polski. Nie rozumiem postulatów, które podważają prawo państwa U do integracji do NATO. No nic nie rozumie, nie? Nic nie rozumie. Nikt nie podważa tego prawa, jeszcze raz powtarzam, nikt nie podważa prawa ich do prób integracji z NATO, ale NATO was po prostu nie chce.
To jest na takiej zasadzie, jak ja bym po prostu chciał kogoś zaprosić do domu, a moja żona by powiedziała, że nie ma ochoty z nim spędzić. Nie ma ochoty, żebym ja kogoś zapraszał takiego, żeby ktoś wszedł taki do naszego domu. No. No i wtedy ktoś może ubiegać się o wejście do mojego domu. Ja mogę nawet wyrażać chęci, no ale jak moja żona nie toleruje, no to niestety won. Pakuj, pakuj się i do widzenia, jak to się ładnie mówi. I teraz przejdźmy sobie do pana ministra finansów, kreatywnego ministra finansów państwa U, pan Sergij Marchenko, który wypowiada się na Facebooku. <laughs> Ma genialny pomysł. Po prostu w skrócie, że Europa ma sponsorować i dorzucać się część ze swojego PKB. Każde państwo ma dorzucić się na istnienie i finansowanie państwa U. Zresztą posłuchajmy, co pan Sergij Marchenko pisze na Facebooku. Napisał tak. Kończę pracę nad polami spotkań bloku finansowego G7 w Kanadzie. Program. Spotkania z ministrami finansów Kanady i Niemiec, przywództwo MFW, to jest Międzynarodowy Fundusz Walutowy, omówienie potencjału inwestycji państwa U z kanadyjskimi biznesami oraz oczywiście tradycyjny już dzisiaj udział w sesji G7 poświęcony był tematom państwa U. Niezwykle ważne, odebrane jasne sygnały. Wsparcie państwa U będzie kontynuowane. Wspaniale, jakże się cieszymy, drodzy Polacy, na drugi etat idźcie. Trzeba podwoić podatki. Gdzie jest nasz minister finansów? Potroić podatki, bo trzeba finansować tam ten konflikt. Kluczowym tematem poruszanym z partnerami są sposoby na zapewnienie potrzeb finansowych państwa U na, uwaga, 2026 rok. Kluczowym tematem poruszanym z partnerami są sposoby na zapewnienie potrzeb finansowych <laughs> państwa U na 2026 rok. To jest kluczowy temat, w jakim powinniśmy się w Europie zajmować. Oni nie są ani członkiem NATO, ani członkiem Unii Europejskiej, ale dla nas to jest kluczowy temat, żeby się zająć finansowaniem ich na 2026 rok. Obecnie prowadzimy dialog na temat możliwości włączenia potencjału wojskowego państwa U do systemu obronnego Europy. Co oni odpierdzielają? Oni chcą włączyć ich potencjał wojskowy do systemu obronnego Europy, znaczy, że co? Oni mają być naszym ochroniarzem.
To my co sobie ochroniarza wynajęliśmy i mamy płacić za tego ochroniarza, którego nie potrzebujemy. No ale ktoś im wmówił, nawsadzał do głów, że to jest genialny pomysł. I teraz nasi politycy będą chcieli przepchnąć to i wmówić nam, że to jest genialny pomysł, że sobie będziemy płacić za ochronę. Ja pierdzielę. Jestem przekonany, że taka decyzja ma szereg strategicznych zalet dla państwa U. Tak, dla państwa U to są same zalety, a dla nas same wady. Wy korzystacie, my płacimy. Wy dostajecie, my oddajemy. Nic w zamian nie dostajemy. Genialne. W tym utrzymanie stabilności finansowej w 2006 roku i dalej. A, w 2026 roku i dalej, czyli jeszcze w 2027, 2008, 2009. Pięknie. Aż mi lżej na serduszku, że moje podatki idą na taki szczytny cel. A dla Unii Europejskiej ochronę przed potencjalną rosyjską agresją. Mówiłem, ochroniarza sobie kupujemy. Bo my sami się nie jesteśmy w stanie chronić. Oni są naszym ochroniarzem. <laughs> Przecież wojsko państwa U ma do tego wszelkie potrzebne doświadczenie. Ale my mamy własne wojsko. My mamy własny sprzęt. Nie musimy oddawać tego sprzętu. Gdybyście nie dostali sprzętu, pieniędzy, to byście nie mieli doświadczenia, w ogóle by was nie było. Dlatego apeluję o zakończenie tego konfliktu i o to, żeby przestać sponsorować ten kraj. Co oferujemy? O, coś oferują. Niesamowite. Oferujemy udział partnerów. <laughs> Oferują udział partnerów w finansowaniu sił zbrojnych państwa U. A co za tym idzie, włączenie armii państwa U do systemu obronnego Europy. No zaoferowali nam. No powinniśmy się cieszyć, że coś nam zaoferowali. Zaoferowali nam to, że my możemy dawać im pieniądze, sponsorować, a oni w swojej po prostu jedwabistości przyjmą te pieniądze. Dziękujemy, że przyjęliście nasze pieniądze. Genialne. Koszty zaopatrzenia sił zbrojnych państwa U na rzecz bezpieczeństwa europejskiego będą stanowiły niewielką część PKB. No. Można ją rozdzielić między kraje chętne do przyłączenia się do inicjatywy i uwzględnić w obliczaniu kosztów obrony zgodnie ze zobowiązaniami tych krajów wobec NATO.
Czyli to, co im damy, to to uwzględnimy w kosztach, jakie powinniśmy ponosić na NATO. To jako zobowiązania wobec NATO to będzie. <laughs> To jest jakiś kabaret. My im mamy dawać, sponsorować ich armię i to będzie jako zobowiązanie wobec NATO. No genialne po prostu. Jak takie rzeczy przechodzą? Niesamowite. A my głosujemy dalej na uśmiechniętą Polskę Donalda Tuska. Gratuluję. Czy tam Platformy, czy tam PiSu. Jeden pies. Gratuluję. <clears throat> Biorąc pod uwagę ryzyko wojskowe, Europa już szuka sposobów na wzmocnienie obrony, w tym zwiększonej liczby personelu wojskowego, ale budowanie takiego potencjału zajmie wiele lat i znacznych środków. Integracja sił zbrojnych państwa U to skuteczna decyzja, która ma korzyści ekonomiczne dla krajów partnerskich. No genialne! Po co mamy budować swój potencjał i przeznaczać środki na swoją armię? Bo przecież to zajmie długo czasu. A nam dacie pieniądze, to my będziemy już wiedzieli, co z tymi pieniędzmi zrobić. No, kreatywny gość. Szkoda, że my takiego ministra finansów nie mamy, który by poszedł do Niemców, powiedział, no słuchajcie, dajcie nam te reparacje, bo my was tutaj ochronimy. My jesteśmy wschodnią flanką NATO. <laughs> Stwierdzono, że wsparcie państwa U to inwestycja w stabilność Europy. Inwestycja, no zobaczcie. Wydawanie pieniędzy na ich rozwój to jest dla nas inwestycja. No tego to najstarsi górale nie wymyślą już. A wzmocnienie zdolności obronnych to nie wybór polityczny, lecz pilna potrzeba. My potrzebujemy wzmacniać ich siły zbrojne. Trzeba działać dzisiaj, aby być silnym w przyszłości. <laughs> To jest kabaret. Działajmy dzisiaj na swoją rzecz. Trzeba się zbroić, ale my mamy się zbroić, a nie Donald Tusk wyśle kolejny pakiet pomocowy, wyśle kolejne pakiety amunicji, a nasze magazyny są puste i w związku z tym nasi politycy, generałowie mówią wprost, że amunicji starczy nam na 7 dni potencjalnego konfliktu. Kontynuujemy systematyczną współpracę z partnerami, aby zapewnić sprawiedliwy i zrównoważony pokój dla państwa U. Tak, będziemy dalej sponsorować tą wojnę, żeby zapewnić pokój sprawiedliwy i zrównoważony. Nie, sprawiedliwy pokój osiąga ten, kto wygrywa wojnę. Ten, kto przegrywa wojnę, osiąga pokój, ale niesprawiedliwy. A kto tu wygrywa, a kto nie wygrywa, a kto przegrywa, no to chyba wiemy, chyba widzimy. No ale nie wszyscy to widzą. A co na froncie? Oczywiście <laughs> Putin wpadł na genialny pomysł. Stwierdził, że utworzy strefę buforową na granicy Rosji z państwem U. Celem jest ochrona rosyjskich regionów. No i tak wstępnie człowiek myśli, no granicę buforową, no to fajnie, skoro będzie bufor, no to jak będzie bufor, no to regiony rosyjskie będą oddzielone od regionów państwa U, czyli dobrze, tak? No teoretycznie dobrze, ale oczywiście trzeba nam wmówić, że jest odwrotnie, że strefa buforowa jest zła, musi być strefa wojenna. Nie można tych wojsk odsuwać od siebie, bo to jest zło. Front jest dobry, strefa buforowa zła. No ale to reakcja państwa U oczywiście jest na opak, bo Putin jak chce zrobić strefę buforową, to źle. To znaczy, że chce, żeby trwała wojna. A oni, mówiąc nam, dawajcie kasę, bo chcemy strzelać rakietami, to znaczy, że oni chcą pokoju. Jak oni to wymyślili i jak ludzie w to wierzą, nie mam pojęcia. Dobrze, reakcja państwa U jest taka. Kto to tutaj... Kurde, gdzieś mi uciekło, aczkolwiek no. Przypominamy światu, że wypowiedzi Putina, któryś to minister, no bez znaczenia. Przypominam światu, że wypowiedzi Putina o strefie buforowej pojawiają się w trakcie aktywnych wysiłków na rzecz osiągnięcia pełnego, trwałego zawieszenia broni, zaprzestania zabijania i postępu w pokoju. No to chyba dobrze, że chce strefę buforową, tak? Ja nie rozumiem tego. O co oni się oburzają? Te nowe, agresywne roszczenia wyraźnie odrzucają wysiłki pokojowe i pokazują, że Putin był i pozostaje jedynym powodem, dla którego zabijanie trwa. Musi stawić czoła większej presji, aby zakończyć tę wojnę. <laughs> Trzeba na niego wywierać większą presję, żeby Putin zakończył wojnę. Trzeba w niego walić więcej rakiet, a później dziwić się, że Putin daje odpowiedź i też wysyła więcej rakiet, dronów, które uderzają w Kijów. Niesamowite. No, a na północy Rosja oczywiście koncentruje duże siły z możliwością zaatakowania na kolejny obwód. Także będą mieli i na północy jatkę, i na wschodzie, i na południu. Genialnie. Oczywiście były nowe naloty dronów, tak jak powiedziałem. No bo oni chcą, państwo U chce presję na Rosję i myśli, że jak oni będą wywierać presję na Rosję, to Rosja nie będzie na nich wywierała presji. No genialne po prostu.
Rosja rzuciła żądania swoje na stół, stwierdziła, że my wygrywamy tę wojnę. Macie do spełnienia. Robimy strefę buforową, macie uznać naszą aneksję Krymu, naszą aneksję 4 obwodów, ma być strefa zdemilitaryzowana, żadnych wojsk NATO na waszej ziemi. Nie chcecie spełniać? Dobra. Będziemy tłukli was dalej. Kolejny obwód zaraz zajmą. No i kiedy Zełenski w końcu pójdzie po rozum do głowy? No nie wiem. Generalnie Amerykanie by się zgodzili na to, co Putin chce. Amerykanie już dostali swoją część, czyli umowę o metalach ziem rzadkich. I teraz Amerykanie mówią, dobra, to teraz czas. Nam daliście, to teraz dajcie to, co Putin chce i będzie pokój. No ale nie. Ale nie. Finansujmy dalej. Wysyłajmy dalej tam sprzęt. Także <laughs> co za wpis dał pan Dej? Jak zwykle płacze i woła. Wpis pana Dej w mediach społecznościowych. Dziś ratownicy pracowali w ponad 30 miastach państwa U i wsiach po potężnym ataku Rosji. Gdziekolwiek jest to konieczne, praca trwa. Nasze służby ratunkowe są na miejscu, udzielają pomocy i wspierają ludzi. Dziękuję. Rosjanie wystrzelili prawie 300 dronów szturmowych w ciągu nocy. Większość z nich to szahedy. Ponadto wystrzelano prawie 70 pocisków różnych typów, w tym balistycznych. Celem były Kijów i obwód, a także obwody żytomierski, chmielnicki, tarnopolski, czernichowski, sumski, odeski, tralalala, tam wszystkie chyba obwody im ostrzelali, nie? Były to celowe ataki na zwykłe miasta. Zniszczono i uszkodzono zwykłe budynki mieszkalne. W Kijowie uderzono w akademiki Wydziału Historii Uniwersytetu. Odbyły się również strajki w przedsiębiorstwach. Tragicznie zginęli ludzie, w tym dzieci. Moje kondolencje. No, ale prezydent Dej ma możliwości zakończenia tego konfliktu o tak. Wystarczy zgodzić się na to, co chce Rosja. Nie zgadza się, więc wojna trwa. I mają coraz więcej strat w ludziach, w sprzęcie, w infrastrukturze i coraz mniej ziemi. Jaki to ma cel? Każdy taki terrorystyczny atak Rosji jest wystarczającym powodem do nałożenia nowych sankcji na Rosję. Tak! Nakładajcie sankcje na nas, na Polskę nałóżcie sankcje. Sankcje na Rosję równają się sankcje na Polskę, tak jak to było do tej pory. I na wszystkich Europejczyków.
Rosja przeciąga tę wojnę i zabija każdego dnia. No ale nie tylko Rosja. No przecież oni mówię, jeszcze raz powtarzam. Dostałeś, chłopie, co masz zrobić. Nie chcesz, to nie. Świat może zrobić sobie weekendowy odpoczynek, ale wojna trwa niezależnie od weekendów i dni powszednich. Nie można tego ignorować. Milczenie Ameryki, milczenie innych na całym świecie tylko zachęca Putina. Bez naprawdę silnej presji na rosyjskie przywództwo tej brutalności nie da się powstrzymać. No tak. Jaką presję chcecie wywrzeć? Po trzech, ponad trzech, czwarty rok leci. Żadnej presji nie wywarliście. Nie udało się. Co jeszcze chcecie zrobić? Jeszcze bardziej mamy, ja mówię, musimy zapierdzielać na dwóch etatach, żeby prezydent Day mógł sobie finansować swoje fanaberie. Sankcje z pewnością pomogą. Teraz liczy się determinacja. Determinacja Stanów Zjednoczonych, krajów europejskich i wszystkich ludzi na całym świecie, którzy dążą do pokoju. <laughs> Do pokoju przez wojnę. Świat zna wszystkie słabości rosyjskiej gospodarki. Wojnę można zatrzymać, ale tylko poprzez niezbędną siłę nacisku na Rosję. Putina należy zmusić do myślenia nie o wystrzeliwaniu rakiet, ale o zakończeniu wojny. No ale Putin myśli o zakończeniu wojny. Rozmawialiście, jego postulaty się nie zmieniły. Będzie pokój, jak spełnicie to, to, to i to. A wy nawet nie chcieliście oddać mu taki gest zrobić, oddać mu Krym oficjalnie. A nie, ani kroku w tył. Ani kroku w tył. I tak jak Trump powiedział, że pan prezydent Day nie jest aniołkiem. Oni również przyczynili się do wybuchu tej wojny. Oni dali pretekst Putinowi. Oczywiście Putin jest winny, tak? Ja nie mówię, że nie. Rosja jest wrogiem, zgadza się. Ale po co drażnić niedźwiedzia? Drażniliście, drażniliście, odwinął się, strzelił w pysk. Czyja to jest wina? Niedźwiedzia, bo jest agresywny, bo strzelił w pysk. Ale po co go było wkurzać? Ale my tylko go gilgotaliśmy. No wkurzył się, no. No co ja poradzę. Niedobry ten niedźwiedź. Oj, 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 trzeba mu dać po łapach. Tylko nikt nie jest w stanie. Dajcie na koniec kciuk w górę, komentarz taktyczny. Zasubskrybujcie kanał, udostępnijcie materiał i czekamy, co będzie dalej. Na razie nie ma koncepcji na zakończenie tej wojny. Nikt nie może, nie ma mocy. Unia Europejska nie jest w stanie z nikim rozmawiać. Dyplomacja leży. Amerykanom już się chyba nie chce nawet.
Co będzie dalej? Kolejne odcinki tej jakże pasjonującej telenoweli będziemy oglądali w mediach. Dobra, na koniec, jeżeli macie ochotę wesprzeć rozwój kanału, to w opisie pod filmem macie różne opcje wsparcia. Wszystkim wspierającym, oglądającym i nie przewijającym reklam serdecznie dziękuję, a na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki, cześć i czołem.